Cześć, z tej strony Mateusz Domański, witam Cię na kanale Doman Code. W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować i zakończać jednocześnie temat Utility Types w TypeScript. Poznaliśmy już osiem naszych Utility Typesów, dzisiaj poznamy kolejne cztery. Są jeszcze takie pozostałe, które nam zostaną, które będą nieomówione, aczkolwiek one są naprawdę mało ważne, myślę, że mało potrzebne. A jeżeli ktoś by kiedyś był zainteresowany, chciałby z nich skorzystać, no to oczywiście znajdzie je też w dokumentacji TypeScriptu i nie będzie większego problemu, żeby się z nimi zapoznać. Tak więc dzisiaj kolejne cztery, które mogą, aczkolwiek nie muszą też się przydać. Jeżeli ktoś oczywiście nie jest na bieżąco z całą playlistą, no to zapraszam. Tu gdzieś powinien się pojawić kwadracik z całą playlistą. Zapraszam do zapoznania się z tym pięknym językiem TypeScript. No i oczywiście zapraszam do subskrybowania naszego kanału, koniecznie z dzwoneczkiem, aby wiedzieć na bieżąco o kolejnych, każdych nowych filmach. Jest to też również dla mnie sygnał, że zapisujecie ten kanał, bo jest wartościowy i chcecie wiedzieć, co się tutaj dzieje. Zapraszam oczywiście do dawania lajka, jeżeli tylko materiał jest dobry, jeżeli coś z niego wynieśliście, czegoś się nauczyliście. Zapraszam do sekcji komentarzy, żebyście się podzielili jakąś informacją dla mnie, co fajnie, co nie fajnie, ewentualnie jakiś temat z TypeScriptu chcielibyście czy zapytać, czy będzie poruszony, czy nie był poruszony i chcieliście, żeby poruszyć, to oczywiście dajcie koniecznie znać. No i najlepszy feedback, jaki można dostać, no to jeżeli byście ktoś, kto chciałby się nauczyć TypeScriptu, polecilibyście mój kanał, no to w tym momencie najlepsza nagroda dla mnie, takie sugerowanie mojego kanału, że słuchaj, tu możesz się nauczyć, tu jest fajnie wytłumaczone, tak więc to by było na pewno na plus. Dobra, tyle słowem wstępu, lecimy do króciutkich kolejnych czterech utility typesów, żebyśmy mogli już zakończyć ten temat, no i lecieć z kolejnymi materiałami dotyczącymi TypeScriptu. Jeszcze się zastanawiam, czy kolejne dekoratory, czy już wchodzimy w klasy, ale to zobaczymy, co będzie w kolejnym odcinku, tak więc lecimy do edytora kodu. Rozpoczynamy od naszego pierwszego typu, który będziemy sobie tutaj omawiać, czyli typ NonNullable. I to jest taki typ, który powoduje, że z typu, który podajemy jako typ do tego generyka, który przekazujemy, wyłącza wszystkie nulle oraz undefined, tak? Czyli tak jak nazwa wskazuje nam, że nie jest typu nullable. Możemy sobie sobie taki przykład, że mamy type na przykład user, dłużej zrobimy, user I D. No i to user I D może być na przykład numberem, może być stringiem, może być nullem lub może być undefined przykładowo. No i zobaczcie, i teraz tego typu, jeżeli go wrzucimy jako non-nullable, to w tym momencie będziemy mieć tylko możliwy string lub number, czyli robimy sobie type non-nullable user I D i teraz wykorzystujemy tutaj ten utility types non-nullable i do niego przekazujemy nasz typ user I D. W tym momencie mamy nowy typ, który możemy sobie tutaj wykorzystać, czyli na przykład zrobimy sobie const user I D typu non-nullable user I D i na przykład tu nie możemy sobie przypisać teraz nulla, ponieważ ten null nie jest możliwy do przypisania do non-nullable user I D, tak, typu, czyli możemy tylko i wyłącznie, tak jak mówiłem, nie możemy mieć ani nulla, ani undefined'a, możemy mieć tylko string lub number, czyli tu możemy wpisać pięć, możemy tu wpisać jakiś tam, jakby był U I D, czyli jakiś tam, teraz wymyślam, ale generalnie tekst, bo mamy string, czyli string i number jak najbardziej ok, ale pozbywamy się tego nulla lub undefined'a i tak działa typ non-nullable, czyli często jest tak, że na przykład jak mielibyśmy person z propertą na przykład I D, która by mogła być undefinedem lub nullem, chociaż to by nie miało bardzo sensu, może bardziej jakiś age albo coś w tym stylu, to wtedy moglibyśmy sobie zaznaczyć taką właściwość jako non-nullable i w tym momencie musimy przekazać to I D, ten age na przykład zamiast jakiegoś tam nulla lub undefined'a. Kolejnym typem będzie parameters. OK. I teraz tak, mamy na przykład funkcję, wyobraźmy sobie, mamy function, hmm, może nazwiemy po prostu sum function, nie będziemy tutaj wymyślać jakiejś nazwy i ta sum function będzie tutaj przyjmować jakieś tam parametry, czyli na przykład age, który jest numberem, niech przyjmie jeszcze I D, który jest na przykład, niech będzie już tylko i wyłącznie numberem, niech będzie first name, które jest stringiem, oraz last name, które również jest stringiem. Tutaj, żeby wygasić sobie komunikat, to sobie tylko wykorzystamy console loga i tu wpiszemy sobie age, I D na y, first name oraz last name.
Ok? I teraz zobaczcie, chcielibyśmy zrobić typ, który będzie tak jakby zawierał wszystkie te dane, tak? Więc możemy sobie zrobić coś takiego, że type some function i zobaczcie, tutaj wykorzystamy sobie ten parameters, do niego do środka przekażemy tutaj type of some function i teraz zobaczcie, mamy w some function, tym typie, tablicę, można powiedzieć nawet nie tablicę, tylko generalnie jest to tupla, ponieważ jest to skończona tutaj tablica z skończonymi elementami, tupla, która ma poszczególne elementy, które mamy nawet ładnie opisane, więc zrobimy sobie const parameters for our function i tutaj zobaczcie, przypiszemy sobie tablicę, tylko tu zrobimy sobie zabezpieczenie, żebyśmy mieli tą kolejność tutaj dobrze zachowaną do some function, czyli zrobimy sobie tutaj typ some function, który utworzyliśmy tutaj z tego, z tej funkcji. I teraz zobaczcie, robimy tablicę i w tej tablicy, zobaczcie, już nam podpowiada, musimy mieć ten age, I D, first name, last name, tak? Czyli robimy sobie tutaj age na przykład cztery, I D niech tam będzie jakieś piętnaście, first name Aleksander i last name Domański. I zobaczcie, już jest wszystko ok, nie mamy żadnego błędu. I zobaczcie, to się nam pokrywa tutaj wszystko z tym. Jakbyśmy wzięli teraz na przykład, wycięli tutaj stringa, wsadzili tutaj, to zobaczcie, mamy tutaj błąd, czyli w tej tupli mamy niezachowaną kolejność tego, jak to powinno być, więc ja sobie cofnę, czyli mamy tu przypilnowane to i zobaczcie, moglibyśmy sobie tutaj wywołać tą some function i moglibyśmy tutaj podać te wszystkie parametry, które mamy tutaj w tablicy. Skorzystamy tutaj z operatora rest i zobaczcie, mamy wywołanie funkcji z tymi tutaj parametrami, a ten typ pilnuje nam w tym momencie, żeby te wszystkie parametry były podane w odpowiedniej kolejności. Mamy nawet fajnie podpowiedź, bo jak sobie najedziemy, to wiemy, że najpierw jest age, później jest I D, first name, last name i tak dalej. Więc może ktoś gdzieś tak wykorzystać sobie, na przykład stworzyć sobie tablicę z parametrami i dopiero wrzucić do funkcji. Generalnie, jeżeli ktoś chciałby w taki sposób, no to może wykorzystać w tym momencie ten Utility Types. Kolejnym, to jakby siostrzanym utility typesem od Parameters jest constructor Parameters, czyli generalnie robi to samo co parameters, tylko wyciąga sobie te parametry z konstruktora klasy. Więc o klasach jeszcze w TypeScriptie nie mówiliśmy, chociaż ktoś jak zna JavaScript, no to będzie to wszystko wiedział, co tu się mniej więcej dzieje. A o klasach oczywiście już niebawem, albo w kolejnym, albo za dwa, może trzy odcinki, zobaczymy, jak to się ułoży, to cały materiał, który mam do przygotowania, ale generalnie klasy na pewno będą osobnym tak jakby działem, który będziemy sobie tutaj omawiać. Więc stwórzmy sobie klasę user i ta klasa user będzie mieć konstruktor i w tym konstruktorze tu może być tylko zapis dziwny dla osób, które gdzieś tam z TypeScripta właśnie nie korzystały w klasach, ale tu mamy coś takiego jak public na przykład age, który jest numberem. Tutaj mogę tylko wspomnieć, że ten age na przykład jest normalnie tutaj podawany jak parametr bez tego public, czyli mamy po prostu parametr age number, aczkolwiek przy takim zapisie nie musimy robić takiego zapisu standardowego, czyli this age równa się age po prostu, tak? Ponieważ tu mamy, że nam nie istnieje, musielibyśmy tu zrobić, że public age, który jest numberem, tak? I w tym momencie mamy trochę taki zapis przydługawy, a TypeScript nam pozwala to po prostu skrócić do takiego zapisu i on tą całą resztę zrobi za nas, czyli ten this age równa się age i ten public age u góry. Więc tyle słowem wstępu, żeby nie było, że tu wykorzystuję coś, a czegoś nie wiemy, jak odczytywać. Lecimy dalej, mamy public I D, który będzie numberem. Mamy oczywiście public first name, które będzie stringiem, oraz public last name, które również będzie stringiem. No i w tym momencie mamy tak jakby taką funkcję podobną tak jak tutaj, tak? Czyli tam, ten konstruktor jest taką naszą funkcją i chcielibyśmy z tej klasy, tak jak tutaj mieliśmy w parametrach, wyciągnąć sobie te parametry tutaj. Więc możemy właśnie skorzystać z tego type user class, na przykład parameters i tutaj przypisujemy sobie constructor types, no nie constructor types, tylko constructor parameters, przepraszam. No i do tego przekazujemy sobie type of user, czyli naszą klasę. No i mamy taki sam efekt, jak tu mieliśmy. Czyli jak sobie najedziemy, zobaczcie, mamy age, I D, first name, last name, czyli wszystko, co tu potrzebujemy podać do konstruktora, to wychodzi nam tutaj ta tupla. I znowu moglibyśmy zrobić sobie tutaj const new user params równa się, zrobić znowu cztery, jakieś tam szesnaście, Wiktor Domański i mógłbym zrobić po prostu sobie new user i tutaj podać oczywiście new user params. Tu mu coś nie pasuje, ale to może przejdziemy sobie do tsconfig i target zmienimy sobie na E S sześć. To też sobie omówimy w kolejnych odcinkach co, jak i dlaczego. Ok, dalej mu nie pasuje, więc mamy tutaj user class. A, dobra. Tu mam nieprzypisany ten typ, więc on tutaj nie rozpoznaje tego typu i nie wie, co tutaj dostanie. Więc tu może traktować, że to jest o any jakikolwiek, czyli taki pojedynczy typ. Tutaj wykorzystamy sobie user class parameters. O, i teraz jest wszystko ok, czyli nie wytypowałem im, tu brał any, czyli tak jakby była jakaś pojedyncza wartość. No i tutaj brał tą jedną wartość. I teraz jest wszystko ok. I tu jeszcze myślę, że to było potrzebne, to sobie zobaczymy i sprawdzimy. Jak tu wrócimy sobie na E S pięć i zapiszemy sobie to, chociaż jest ok. Nie pamiętałem dokładnie z tym operatorem tutaj resztowym, czy do tego new będzie nam potrzebne, czy nie, ale jak widać pasuje mu, więc można zostawić tak jak było. Nie będziemy tutaj tego ruszać. Ok, ostatni typ, który sobie omawiamy, czyli ReturnType. Generalnie jest to typ, który nam zwraca typ, jaki zwraca dana funkcja. Czyli wyobraźmy sobie sytuację, mamy jakąś funkcję, na przykład get first name i do get first name podajemy tutaj jakiś obiekt. Czy możemy tutaj coś wykorzystać? Nie mamy tutaj nic. Mamy tutaj klasę, ale zrobimy sobie po prostu tutaj może typ nowy, czyli type, e, person. Mamy persona w dzisiejszym odcinku? Nie mamy persona, więc możemy śmiało zrobić type person, który tutaj ma age jako number, który ma first name który ma, jest stringiem i oczywiście last name, który również jest stringiem, chociaż to za dużo danych, albo nie będziemy raczej z nich korzystać, ale tutaj wyobraźmy sobie, że pobieramy first name, no i ta funkcja ma nam zwrócić return. Tu musimy oczywiście dać person jakiś, który jest typu person. Tu oczywiście z małej litery sobie damy. No i zwracamy teraz person kropka first name. I teraz, jeżeli chcielibyśmy otypować naszą zmienną, żeby miała typ zwracany z tej funkcji, to możemy sobie zrobić coś takiego, czyli na przykład już przypiszę sobie od razu tutaj first name równa się i jako typ wskażę ReturnType i do ReturnType przekażę tutaj oczywiście type of get first name. I teraz zobaczcie, musimy tutaj przypisać typ typu string, ponieważ first name jest typu string, a je zwracamy. Więc tu mógłbym napisać na przykład sobie Mateusz, tak? Ale jak na przykład chciałbym tutaj mieć age i tu bym zwracał, już nie będziemy zmieniać tej nazwy first name, ale tu na przykład zwrócimy sobie age, to zobaczcie, ReturnType zwróci nam tutaj number i tu musielibyśmy podać jakiś number, więc ten ReturnType jest zależny od tego, co zwraca nam funkcja. Więc myślę, że w jakichś tam może ciekawych przypadkach możemy to wykorzystać, żeby sprawdzić, co nam ta zwraca funkcja, jakiego jest typu ta dana. Tu jeszcze może taką ciekawostkę mógłbym dorzucić na przykład do parameters, parameters nie, do ConstructorParameters. Jeżeli byśmy tutaj zrobili type na przykład y, this will be never. Generalnie tutaj ten typ ConstructorParameters, jeżeli tu nie podamy mu klasy, czyli generalnie jakiejś tam funkcji, to zobaczcie, tu możemy zrobić sobie ConstructorParameters, podamy sobie tutaj na przykład pięć, to zobaczcie, tu on oczywiście nam pokazuje błąd, ale ciekawostką jest to, że zobaczcie, on nam zwraca, że to jest typ never, więc przy tutaj różnych parametrach niż jak funkcję podamy jako ten generyk, zawsze będziemy mieć typ never. Dopiero jak podamy funkcję, Tu jeszcze może być typ never. Tak, dopiero jak tu podamy new konstruktor, to on dopiero wyciągnie z tego pustą tablicę, ponieważ nie ma żadnego argumentu. Musielibyśmy tutaj podać age jako number i dopiero tu jest wtedy age number, czyli taki tutaj zapis dodatkowy jako ciekawostkę wrzucam, komentuję. Tyle, jeżeli chodzi o te podstawowe tutaj dwanaście tych utility typesów, są jeszcze kolejne dotyczące na przykład this'a, ale myślę, że przy programowaniu funkcyjnym bardzo rzadko jest tak to wykorzystywane, że po prostu tego nie potrzebujemy.
Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o subskrypcjach, o komentarzach, o lajkach, ewentualnie o polecenie mnie, jeżeli tylko nadarzy się taka okazja. Tak więc dzięki jeszcze raz i zapraszam oczywiście do kolejnego odcinka, jak się tylko pojawi, jak i również do innych moich playlist, z których mam nadzieję również możecie skorzystać i znaleźć jakieś fajne informacje. Cześć!